Cześć moi drodzy, witam Was na niedzielnym odcinku zdrapkowym. I dzisiaj również zdrapki za siedemdziesiąt złotych, główna zdrapka za trzy dychy, ale tym razem pełny portfel. Z tych dyszkowych mam krzyżówkę i na dobry rok, no i jeszcze cztery zdrapki za piątala. Mam nadzieję, że dzisiaj rezultat będzie lepszy niż wczoraj, więc zapraszam do oglądania, do trzymania kciuków. Zobaczymy, co dzisiaj się uda wydrapać. No to zaczynamy od zdrapki sto tysięcy złotych w pustakach. Wygrywające liczby odsłonięte i takich szukamy. Ewentualnie plików. Mamy cztery, no to nie jest dobry znak. <laughs> dwadzieścia trzy, piętnaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia osiem. dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, trzynaście, jeden i dwadzieścia sześć. Tak jest, zdrapkę mamy przegraną. No to sobie weźmy jeszcze jedną za piątkę i to jest właśnie nasz Fast Cash. Zaczynamy pierścionkiem. No, uśmiech to jest nieodzowny element tej zdrapki. Ale mamy monety, pięknie. I jeszcze jest bonus, w którym mamy diament. Pod monetami kryje się pięć złotych, ale wygrana jest, więc to cieszy. Dobra, to przejdźmy sobie teraz do zdrapki za dyszkę. Na dobry rok. Także lekkie powiększenie dla lepszego komfortu oglądania i jedziemy. dwadzieścia, pięćdziesiąt, dziesięć, dwieście, dwieście pięćdziesiąt. To jest chyba najbardziej pustakowa zdrapka w mojej historii drapera, że tak powiem. A mimo wszystko jakoś mnie do niej ciągnie, nie wiem czemu. <laughs> Czy te świąteczno-wakacyjne motywy, czy taki, taka forma kalendarza, nie wiem, ciężko powiedzieć. Może, a może w tej zdrapce się trafi coś dużego? Zobaczymy. Na razie się trafiają duże pustaki. <laughs> sto i pół miliona i jeszcze mamy dwie szanse. W premii bałwanek, a w bonusie mamy renifera. Także niestety. Dobra, no to wracamy do zdrapek za piątala. Kasa, kasa. trzydzieści jeden, jeden i czternaście. Jest dwadzieścia pięć, jest osiem, trzydzieści dwa i trzydzieści cztery. Linia druga, siedemnaście, dwadzieścia dwa, trzy i piętnaście.
dwadzieścia cztery, sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści i trzynaście, czyli po tej stronie niestety nie ma nic. I okienka wyglądają tak. Miałem tutaj mały problem z wydzieraniem, czyli no, moje umiejętności są stabilne. <laughs> Oznaczenia kontrolne F M. Dobra, no na razie tylko monety się pojawiły. Jeszcze mamy trzy zdrapy. Także zaraz się okaże, czy to wszystko, czy coś jeszcze. Biedronka, rubin, czy tam diament. Co zdrapka, to inna nazwa. Jabłko, plik, worek, rubin. Tak, jednak jest rubin. Nie wiem, co mi się z tym diamentem wzięło. Safe, pierścionek i kwiat oraz safe, czyli nic nawet raz podwójnego. Dobra, przechodzimy do krzyżówki, numerek szesnasty. I mamy K W, pierwsze dwie litery. No to szukamy K W, druk, kwit. O, tutaj są też dwie, tak jak w K R A. Paweł, dalej, dalej, zakres. Sok Grunwald. O, trochę tego było tutaj też. No, super. Dobra, zaraz się znajdzie najwyżej więcej, jakbym coś przegapił. Szukamy dalej. No i dobra, moi drodzy, kończymy. Zostaje ostatnia litera. Tutaj mam jeden wyraz bodajże, tutaj mam, y, chyba nie mam nic, a tu, nie, tutaj mam jeden, a tu mam dwa. Także ostatnia tutaj literka nam zadecyduje. Bonus pusty, zabrakło D. A my drapiemy N-kę. No i dobra, nic to N niestety nie dało, także zdrapkę mamy przegraną. Tak, oznaczenia kontrolne O T. Dobra, moi drodzy, zostaje tylko pełny portfel. Jeszcze mamy numerek dwudziesty drugi. No, także teraz się musi zadziać. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści trzy i piętnaście. No to takich liczb szukamy. dwadzieścia pięć, czternaście, dwadzieścia sześć, siedemnaście. Dalej trzydzieści jeden, osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa też nie ma.
Krążą, krążą, ale no niestety póki co nie ma nic. dwadzieścia trzy to też nie jest sto. dziewiętnaście i dwa. dwadzieścia osiem, dwanaście, osiemnaście i szesnaście, czyli niestety jeszcze nam zostają dwie gry. Tutaj nie ma nic. Pusto i pusto. I tutaj również. Dobra, no to nie mam <laughs> nadziei na tą grę, grę trzecią, ale zdarzało się mnie, że jednak coś tam wpadało. pięćdziesiąt tysięcy, tutaj mamy pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, dwa miliony po raz drugi, pięćset sześćdziesiąt, sto i ostatnia kwota, uwaga, uwaga, mamy sto, czyli niestety pełny portfel również jest przegrany. Tak, oznaczenia kontrolne mamy E oraz C. Dobrze, zapraszam na podsumowanie. No i moi drodzy, to jest wszystko, co się <laughs> udało dzisiaj wygrać, także tym razem e, lotto pogromiło mnie. Odcinki weekendowe niestety niezbyt udane, no ale to są tylko zdrapki, także no. Sami widzicie, jak to wygląda. Można trzy razy wyjść z rzędu na plus, można trzy razy wyjść na minus, no tak to bywa. Ale może będzie w następnym tygodniu lepiej, także serdecznie Was zapraszam na kolejne odcinki. Życzę Wam wspaniałej niedzieli. Cześć!